Switch it up.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Kenda Football TV. A dzisiaj postanowiłem zrobić tutaj taki lekki opening FIFA Mobile. Z racji tego, że jest to ostatnia edycja, jeśli chodzi o FIFA Mobile. Następna to będzie już nie FIFA, tylko EAFC 24. No i z racji tego, że mamy ostatni event w grze, który pojawił się całkiem niedawno, myślę. Znaczy ja też nie gram od dłuższego czasu, bo już mnie tak końcówka tutaj tej gierki już tak, że tak powiem, nie jara. Nie chce mi się za bardzo wchodzić. Ale jest nowy event, tak jak powiedziałem, jest to event Fouders. Mamy tutaj, chwileczka. Mamy tutaj takie coś jak Player Sharing. Mamy tutaj piłkarzy Pionier. Jest tutaj Virgil van Dijk, Federico Chiesa, Pazu i Cristiano Ronaldo 119 overall. Dzisiaj dostałem informację na grupie FIFA Mobile. Pozdrawiam wszystkich z grupy, że jeśli trafimy tutaj z tego właśnie Cristiano Ronaldo 119, możemy później odebrać kartę Cristiano Ronaldo 93 w kolejnej edycji FIFA, znaczy nie już FIFA, tylko w kolejnej edycji EA 24 FC. Przykładowo, jeśli trafimy z eventu tego właśnie Fouders w zakładce Pionier takiego Haalanda 120, to w następnej edycji z automatu otrzymujemy Erlinga Haalanda, tylko że w wersji takiej 94. Myślę, że na start właśnie nowej edycji przyda się taki zawodnik. Ja próbowałem osobiście trafić tutaj Cristiano Ronaldo albo Jude'a Bellinghama, ale niestety mi się nie udało, bo właśnie otrzymałbym w kolejnej edycji taką kartę 9-3 Ronaldo, a przydałaby mi się na start. Tutaj mamy również SBC, Pionier Captain Zanetti. Są tutaj również codzienne skill game'y, codzienne nagrody. Tutaj będzie... Nie, to nie jest codzienna nagroda, ale do odblokowania po zdobyciu odpowiedniej ilości punktów możemy otrzymać tutaj kogo? Moukoko. Możemy otrzymać.
Tutaj na bieżąco jest aktualizowana tak zwana kartka z kalendarza. New Season Coming, 24 dni do końca tej edycji FIFA. I za 24 dni będziemy mogli się cieszyć jako mobilni gracze nową edycją, czyli EA Sports 24. Ja jeszcze na szybko pokażę Wam mój skład. Nie jest on jakoś mega wybitny, bo jest 124 overalla. A patrząc na to, że gram już długo, praktycznie od początku gry, to ten overall wcale tutaj nie cieszy oka. Ale jak widzicie, na bramce mam ikonę Petra Czecha, lewe skrzydełko Ronaldinho, napastnik oczywiście Cristiano Ronaldo, prawy napastnik, znaczy prawe skrzydełko tutaj Nkunku, środek pomocy James Milner, tutaj Aranson, nie znam kompletnie go, ale wsadziłem go do tutaj składu na SPO, bo ma dobry overall. Sokrates, ikona, Frimpong na prawej obronie, Bastoni, Van Dijk tutaj tak samo obok niego, no i Nuno Mendes na lewej obronie. A teraz przejdźmy do meritum tego odcinka, czyli, albo nie, jeszcze troszeczkę Was pomęczę. Jeśli mój internet na to pozwoli, to zobaczmy, czy uda nam się zagrać tutaj meczyk head to head. Moja ranga to Pro 1, World Class myślę, że jeszcze wbije w tym sezonie. Czyli na rozgrzewkę tutaj opuszków palcy zagrajmy sobie head to head i za dosłownie chwileczkę przechodzimy do sklepu i otwieramy paczki, bo pojawiła się fajna promocja. 50 FIFA Pointsów. Można kupić paczkę, w której można trafić naprawdę fajne itemki. No i zaraz będziemy to otwierać, ale najpierw gramy tutaj meczyk online. No gościu tutaj ma Rivaldo, a ten Rivaldo to lubi tutaj kiwać moją obronę. Ale mamy Cristiano Ronaldo, Nkunku i Ronaldinho, także w żadnym wypadku nie będziemy tutaj się poddawać. Tylko powalczymy tutaj z osobnikiem, który posiada herb Red Bull. Jakiś kurwa, nie kojarzę. Dobra, skupienie. Okocha. Co on zrobi? O kurde, Rainbowem nie ciśnie. No jak będzie wrzucał, to lipa. O, tutaj kręci Okocha. Ja tutaj nie jestem jakoś mega wybitny. No weź oddaj to piłkę, gościu. Patrz jebane skubanego, jak tutaj kręci. No dobra, bo zaraz się pierwsza połowa skończy. Co za flet.
Zrób to dośrodkowanie. Dobra, włączam dwóch defenderów. Jeden tam do niego podskoczy, ale mi się zacina tutaj system. Spalony. No i masz swoje kiwanie, koleżko. Teraz szybko trzeba wykonać tutaj rzut wolny. I na spokojnie rozegrać to. James Milner. Ronaldinho. Kurwa, już straciłem. Aj, aj, aj. JJ Okocha jest niesamowitym zawodnikiem jednak. Park Deli. Kurde. Ale oczywiście Sommer na posterunku. Opponent internet connecting is unstable. Trying to 10 sekund. Reconnect. Teraz pytanie jest następujące. Czy gościu dał rage quita, czy po prostu internet mu wyjebało? Nieważne. Podanie do Frimponga. Frimpong po linii tutaj do Nkunku. Nkunku schodzi na lewą nogę. Podanie do Aronsona. Kurde. Ja muszę uważać, bo nawet jeśli gościu wyszedł, to jego bot jeszcze może mnie ograć. Już będzie całkiem lipa. Meczyk zagramy i otwieramy paczki od razu. O, tutaj zlagowało, ale Virgil van Dijk. Nie. Dobrze. Obok. Mamy piątkę. Podanie tutaj do Nuno Mendesza. Nuno Mendes na spokojnie rozgląda się po całym polu gry. Ależ tutaj bardzo mierne podanie z jego strony. Aronson. Próbował odebrać piłkę bardzo efektownie, lecz teraz Sommer się obroni. Ha, nawet nie musiał się ruszyć. 45. minuta, trzeba uważać, bo to jest tak zwana magiczna minuta. Tutaj traci się najwięcej bramek. Ronaldinho, podanie do Cristiano Ronaldo. Ronaldo rozpędza się, proszę Państwa. Niczym za dobrych czasów Realu Madryt. Cyk, cyk, cyk. Rainbow. Co on zrobi? Cristiano Ronaldo. Jeszcze tutaj Nkunku walczy z drugiej strony skrzydła. Jest dośrodkowanie z jego strony. Cristiano Ronaldo. Aj, aj, aj. W ostatnich minutach pierwszej połowy pokazaliśmy tutaj dobry skill ofensywny. To dobrze świadczy o dalszej części meczu. Frimpong przy piłce. Kurwa, jak ja dawno nie nagrywałem na YouTube'a, ja pierdolę. Przepraszam, że przekląłem. Tutaj Nuno Mendes. Szuka, szuka odpowiedniego podania.
Nie będziemy crosspamować, pogramy trochę piłką. James Milner. I Petr Czech broni. No gościu wyszedł, nie? Widać już, że bramkarz trzyma długo piłkę, to jego bot gra. My tutaj próbujemy coś jeszcze powalczyć. Laga do Rivaldo, ale Bastoni. Chłodna głowa. Petr Czech robi wyjazd, bo mieliśmy już pressing. Cristiano Ronaldo, ależ się obrócił. Klasa światowa. Szuka tam. Znalazł kogo? Aronsona. Ale traci on. Traci piłkę w polu karnym przeciwnika i zostajemy oblężeni kontratakiem, ale Nuno Mendes oczywiście na posterunku, jak zawsze. Na spokojnie, nie ma dobrego podania, żeby tutaj to cofniemy sobie do defensywy. Kurwa, przepraszam, zlagowało mi joystick. Bastoni. Frimpong. Podanie do Aronsona. Aronson, kurwa, zlagowało mi. Aronson robi jakąś sztuczkę techniczną. On znalazł ponownie Sokratesa. Sokrates za 16 metra. I pięknie, mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. 78 minuta. Sokrates. Niesamowity Brazylijczyk. Zobaczmy powtórkę tego technicznego jakże strzału. Lewa noga. Boczna siatka przy lewym słupku. I Kenda wychodzi na prowadzenie. Chuj z tym, że to bot gra za niego, bo gościu obsrał się. Cristiano Ronaldo przy piłce, od razu odbiór, ależ też strata. 10 minut nagrania, ależ to będzie długi odcinek. Ale Virgil van Dijk, pięknie Sommer. To nie jest Sommer, to jest Petr Czech. Kurwa, pojebało mi się. Dopiero wsadziłem Petra Czecha do składu i jeszcze mi się myli. Rzut rożny z strony przeciwnika, 86 minuta. Ale Frimpong. Oddalenie zagrożenia. Cristiano Ronaldo czeka na swoją okazję w tym meczu. Myślę, że może być mu ciężko, ale teraz Aronson. No i koniec spotkania. Sokrates popisał się w tym spotkaniu pięknym strzałem z lewej nogi. Tutaj Jude Bellingham, niezbyt zadowolony z przegranej. Ale my za to mamy zwycięstwo. Teraz przechodzimy do tutaj działać gwóźdź programu. Wchodzimy do sklepu, otwieramy paczki i zobaczymy, co nam los przyniesie. Kenda 02 w tym spotkaniu wychodzi zwycięsko.
Pro Reward 1. No, trzeba wbić ten World Class, bo tak miernie trochę wygląda to Pro. No i jesteśmy w sklepie. Przed Państwem gwóźdź programu, czyli pack opening. Szukajmy paczek za 50 FIFA Pointsów, bo one nas na razie interesują. Limited offered. Paczki za 50 FIFA Pointsów. My FIFA Pointsów mamy 500. Nagranie trwa już 12 minut prawie. Dziennie możemy otworzyć paczek takich, czy tam ogólnie możemy otworzyć paczek 5. I otwieramy pierwszą paczkę. Celebration Pack. Czy będzie walkout? Niestety. Mamy 5 club pointów. Otwieramy drugą paczuszkę. Czy los jest po naszej stronie? Niestety nie tym razem. Ale to nie koniec. My mamy jeszcze troszkę tutaj waluty. Także możemy trafić ponownie coinsy. I dwa club pointy. Jeszcze gorzej niż poprzednio. Ale nie tracimy nadziei. No niestety łut szczęścia nie dopisuje. Ale ja czuję, że tutaj Messi wychyla się za tej paczki. A jednak nie. Club pointów mamy 27. Nie jest to zbyt wiele. Ale mamy jeszcze 250 FIFA pointsów. Zobaczmy, czy jest jakaś paczka za 250 FIFA pointsów. Niestety nie ma żadnej paczki za 250 FIFA pointsów. A więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Tutaj Event Fouders prezentuje się bardzo przyzwoicie. Jest to event, jak już mówiłem, ostatni w tej edycji gry. Tutaj mamy jeszcze taki dosyć przestarzały Mystery Signing, ale jest to obfity w nagrody na pewno event, bo tutaj polega to na tym, że odbieramy w danym okresie cztery tutaj <clears throat> zakładki. Pierwsza zakładka to trzeba odebrać zawodnika od 108 do 110 overalla. Druga zakładka tutaj coinsy i rank up. Później mamy training, transfer item oraz skill boosty. No i po raz kolejny 108 i 110 zawodnik. Cały fun polega na tym, tutaj jeśli chodzi o graficzne predyspozycje tego eventu, że na początku odsłaniamy sobie program, z jakiego jest zawodnik do odebrania. W dniu drugim odsłaniamy sobie overall, jaki zawodnik będzie posiadać.
Tutaj Petr Czech. W trzecim dniu, kurka, czekaj chwileczkę. W trzecim dniu możemy już zobaczyć pozycję oraz flagę kraju, z jakiego pochodzi zawodnik. No i w dniu czwartym już możemy tutaj zdjęcie profilowe zawodnika oraz jak on się nazywa. Po czym odbieramy sobie właśnie ten item. 4 razy trzeba odebrać taką zakładkę, czyli 4 zawodników. To trochę trwa. Ja jeden taki tutaj etap opuściłem i spóźniłem się z odbiorem zawodnika 115, którego otrzymam dopiero kiedy? Za 36 godzin będę mógł, nie, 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 jeszcze nawet później, ale później będę mógł odebrać sobie zawodnika 115 overalla, w którym można trafić Musiale, Bellinghama, Roberta Lewandowskiego, Kyliana Mbappe, Messiego, Haalanda, Osimhena lub De Bruyne. Są to zawodnicy Ultimate Tots. Na pewno taki zawodnik przyda mi się do składu. Ja osobiście chciałbym trafić tutaj Bellinghama, Musiale albo właśnie Messiego, ewentualnie jeszcze De Bruyne, bo przyda mi się właśnie środkowy pomocnik albo prawy skrzydłowy, a Messi bym nie pogardził. Moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Chciałbym Wam podziękować za pozytywny odzew w ostatnim tutaj filmie moim z boiska. Jak na moje przyrosty było to bardzo dobrze. Widzimy się już niebawem. Zostaw po sobie tutaj, jeśli film się spodobał, łapkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale, bo będzie już niebawem wiele więcej kontentu z gry FIFA oraz EA Sports, EA FC 24 chciałem powiedzieć. No to co? Dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się. Mówił dla Was Kenda. Na razie.